Siema ludzie i zwierzęta i ty mały hejterze, ja jestem Aduś, to jest kolejny odcinek Konsultanta. Dzisiaj moim wymarzonym drive, moim wymarzonym autkiem jedziemy przejechać się do Bonarki. Jest to Toyota HR. To jest H myślnik HR. Nie, C myślnik HR. Gdzie jedziesz? Okej, ja jadę tu. No i jak tylko zobaczyłem, że jest wolne, to od razu ja muszę się nim przejechać. Ostatnio miałem śmieszną przygodę z policją i tym autem. Może teraz nie będę miał. Dobra, będę wszystkich ładnie, elegancko przepuszczał, grzecznie, grzecznie będę jechał. Widać mnie w ogóle? Widać. Kurczę, ale to na bank w przyszłości będę miał to autko. Jak będzie kosztować? Z 1000 złotych? Nie, no raczej 1000 nigdy nie będzie kosztować. Siedzenie sobie trochę źle ustawiłem. Czekaj. Mogę jeszcze zmienić? Mogę. Dobra, tu sobie pojedziemy. Ale kurczę, no świetnie mi się prowadzi to auto. W ogóle mam zamiar, nie wiem, czy się uda, ale do Łodzi wynająć sobie to auto na święta, bo na święta jadę do Łodzi i tak czy tak w Łodzi muszę jakieś auto wynająć, ale myślałem, żeby z Krakowa też jechać, nie? Z Krakowa jechać i myślałem właśnie o tej Toyocie, żeby tą Toyotą, tylko sporo, sporo mnie wyniesie ta Toyota. No sporo mnie wyniesie ta Toyota, bo jak obliczałem, to jakbym pojechał na 3 dni, to mnie wyniesie, czekaj, ja wam policzę, 160, 306, jakbym jechał, to mnie wyniesie 800 zł w dwie strony. 800 zł, no to sporo, sporo, sporo. Są jeszcze tam pakiety, w które można się bawić, ale troszkę, troszkę, troszkę chyba dużo, troszkę dużo, bo normalnie to sobie wynajmę coś w Łodzi i w sumie dużo będę jeździł, ale to tak do 300 się wyrobię zupełnie ze wszystkim, plus bilety pociągowe. Tylko właśnie problem jest na tym, że ja jadę z królikiem. O, właśnie ja nie lubię takiej sytuacji, że auto jest ekonomiczne i ono gaśnie, jak nic się nie dzieje i później ono tak się zapala. Mnie to strasznie drażni. A w ogóle nic nie było słychać, nie? Dobra, teraz oni mają pierwszeństwo. Dobra, to teraz my pojedziemy. Kurczę, ale pięknie zasuwa. Mega mi się podoba. Na bank. Jak ja mało się jaram autami, tak tym się mega jaram. Mega się jaram. Ty, zaraz musimy kończyć konsultanta. To może jeszcze jednego nagramy z Toyoty? Dzięki, że mogłem się wygadać. Dzięki, że mnie wysłuchaliście. Widzimy, słyszymy się już jutro. Jak zwykle o tej samej porze, 18. Był z wami Aduś. Trzymajcie się i cześć. Siema. Już? Nie, jeszcze. Już? Już.